Czytamy list do Galacjan, rozdział 1, od wersetu 11 do 20. A oznajmiam wam, bracia, że Ewangelia, którą ja zwiastowałem, nie jest pochodzenia ludzkiego. Albowiem nie otrzymałem jej od człowieka, ani mnie jej nie nauczono, lecz otrzymałem ją przez objawienie Jezusa Chrystusa. Słyszeliście bowiem o moim dawniejszym postępowaniu w żydostwie, że srodze prześladowałem zbór Boży i niszczyłem go. I że prześcigałem w żarliwości dla żydostwa wielu rówieśników mojego pokolenia, będąc nader gorliwym zwolennikiem moich ojczystych ustaw. Ale gdy się upodobało Bogu, który mnie sobie obrał, zanim się urodziłem, i powołał mnie przez łaskę swoją, żeby objawić mi Syna swego, abym go zwiastował między poganami, ani przez chwilę nie radziłem się ciała i krwi, ani też nie udałem się do Jerozolimy do tych, którzy przede mną byli apostołami, ale poszedłem do Arabii, po czym znowu wróciłem do Damaszku. Potem po 3 latach poszedłem do Jerozolimy, ażeby się zapoznać z Kefasem i przebywałem u niego dni 15, a innego z apostołów nie widziałem oprócz Jakuba, brata pańskiego. A pisząc wam to, Bóg świadkiem, nie kłamie. Bardzo ciekawy fragment. Paweł pisze list do Galacjan i zawiera właśnie w nim taką informację, jaką przed chwilą czytaliśmy. Zaczyna od tego, że Ewangelia, którą on sam głosi, nie jest ludzkiego pochodzenia i wyjaśnia. Wyjaśnia, o co mu chodzi. Mówi po pierwsze, że nie otrzymał tej Ewangelii od człowieka. Czyli nie człowiek jest dawcą Ewangelii i nie człowiek jest twórcą Ewangelii. I druga rzecz bardzo ważna, nikt nie nauczył go tej Ewangelii. Czyli nie był kimś, kto zasiadł u stóp jakiegoś ludzkiego mistrza, aby uczyć się od niego Ewangelii, a w zasadzie czym jest Ewangelia, a później jej treści. Natomiast powiada, że otrzymał Ewangelię przez objawienie Jezusa Chrystusa. Następne wersety mówi Paweł, w następnych wersetach mówi Paweł, że z nikim nie konsultował niczego, poszedł głosić tę Ewangelię. Dopiero po 3 latach udał się do Jerozolimy, aby spotkać się z Kefasem, czyli z Piotrem.
Także spotkał się z Jakubem, bratem pańskim. I wiemy, że z tymi dwoma osobami, w zasadzie oni są wymienieni jako przywódcy, Paweł rozmawiał na temat Ewangelii. Wiemy z innych fragmentów Bożego Słowa, że zrobił to po to, aby nie skonsultować, ale żeby porównać tą Ewangelię, którą on sam otrzymał w wyniku objawienia, z tą Ewangelią, którą tamci otrzymali w wyniku objawienia od samego Chrystusa. I okazało się, że nie ma różnicy. Okazało się, że Jakub i Piotr głoszą tę samą Ewangelię, którą głosi Paweł. Ci pierwsi głosili ją Żydom, apostoł Paweł głosił ją poganom. To jest bardzo ważne, abyśmy zapamiętali, co tutaj się zdarzyło. Mówimy oczywiście o pewnym historycznym fakcie. Mówimy o tym, jak rodził się Kościół, jak rodziła się doktryna, jak Boże prawdy były przekazywane ludziom. Ale zwróćmy uwagę na rzecz niezwykle istotną, ponieważ bardzo wielu ludzi stawia taki zarzut, że Ewangelia jest czymś, co pochodzi od człowieka, że to ludzie wymyślili. Nieprawda. Ewangelia, którą głosili Kefas, czyli Piotr, Jakub, no i pozostali apostołowie oczywiście, to była Ewangelia, którą oni w wyniku objawienia otrzymali od Jezusa Chrystusa. O jakim objawieniu mówimy? Ewangelia, tak jak sam Jezus Chrystus, pochodzi z nieba. Żaden człowiek na ziemi nie jest w stanie wymyślić czegoś takiego jak Ewangelia. Dlatego, że wszystko, co w Ewangeliach czytamy, jest wbrew temu, co ludzie myślą, wbrew temu, jak ludzie żyją, wbrew ludzkim przekonaniom i w zasadzie żaden normalny, w cudzysłowie, człowiek nie pójdzie za Ewangelią, bo wyznawanie Ewangelii jest ze stratą dla tych, którzy żyją na tym świecie. I to jest prawda. Ewangelia, którą usłyszeli apostołowie, była objawieniem. Jezus odkrył, objawił, odkrył przed nimi pewne prawdy, o których wcześniej żaden człowiek nie słyszał. I dokładnie to samo stało się z Pawłem. Apostoł Paweł otrzymał tę samą Ewangelię w wyniku objawienia mu tej Ewangelii przez Jezusa Chrystusa. Kiedy skonfrontowano te dwa źródła objawienia, okazało się, że jest ten sam dawca tej Ewangelii, Jezus Chrystus, a treść tej Ewangelii jest taka sama. Jaki mamy wniosek dla nas dzisiaj żyjących tutaj na tym świecie? Ważny. Po pierwsze, Wszelkie objawienie, które przychodzi do nas, a dzisiaj nie brakuje ludzi, którzy mają objawienia. Wszelkie objawienie musi być skonfrontowane ze źródłem dostępnym. Jeśli ja mówię, że Bóg mi objawił coś, to jest dostępne źródło w postaci Słowa Bożego, do którego mogę się odnieść i mogę sprawdzić, czy to moje objawienie jest zgodne z tym, czego uczy Słowo Boże. Jeśli jest niezgodne, to źródło, które objawiło mi fałszywą prawdę, jest natychmiast do odrzucenia. Stąd na przykład wszelkie objawienia tak zwane maryjne są natychmiast do odrzucenia i wyrzucenia na śmietnik, dlatego że to, czego tak zwana Maryja uczy, to, co przekazuje, jest kłamstwem w stosunku do Słowa Bożego. Zresztą podobnie jak wiele innych tak zwanych objawień już w ramach, że tak powiem, protestantyzmu, które naprawdę są przejawem głupoty, ale też przejawem demonicznych objawień, niezgodnych z nauką Słowa Bożego. Nie czas i miejsce, żeby to wymieniać, ale każde objawienie mamy natychmiast przyprowadzić do Słowa Bożego. Ktoś powie tak, no tak, ale jak tamci 2000 lat temu niemalże, skoro nie było zapisanego Słowa Bożego, jak mogli sprawdzić? Jak Paweł mógł sprawdzić? Przecież nie było czegoś takiego jak Biblia. Nieprawda. W tamtym czasie Biblią było 12 apostołów, bo oni znali Ewangelię bardzo dobrze. Oni ją otrzymali od samego Jezusa, byli chodzącą księgą. I dopiero w trakcie swojej służby spisywali to, co wcześniej usłyszeli od Jezusa Chrystusa. A więc Paweł miał do kogo przyjść, miał z kim skonfrontować swoje myśli, słowa, które otrzymał, i okazało się, że jest to zgodne z tym, czego Jezus Chrystus uczył swoich apostołów. Tak więc i dzisiaj, kiedy my mamy jakieś objawienie, to przychodzimy do Słowa Bożego i sprawdzamy ze Słowem Bożym, czy tak się rzeczy mają. To jest jedna niezwykle ważna zasada. Jest druga, niezwykle istotna zasada i warto o niej pamiętać. Dlaczego tak wielu tak zwanych wierzących ludzi kuleje w swej wierze? Przecież mają Biblię i czytają ją. Słuchają kazań. Czasami nawet kończą szkoły biblijne i to całkiem istotne uczelnie.
Ale nie wierzą Ewangelii. Nie żyją według Ewangelii. Mają problem z Ewangelią. Dlaczego tak jest? Uwaga! Tak jest dlatego, że oni nie mają objawienia Ewangelii. Co to znaczy mieć objawienie Ewangelii? Przykład. Jezus Chrystus pyta swoich uczniów, za kogo ludzie mnie uważają? Tam padają różne odpowiedzi. Mowa jest o Jeremiaszu, mowa jest o Janie Chrzcicielu. A Jezus mówi, a wy, za kogo mnie uważacie? I tutaj nagle coś dziwnego się dzieje. Bo pewnie oczekiwalibyśmy, że uczniowie chóralnie się odezwą, ale nikt się nie odzywa. Wyskakuje jeden Piotr i mówi, ty jesteś Chrystus, Syn Boga żywego. Odpowiedź Jezusa wskazuje na to, że Piotr chyba sam był zaskoczony tym, co powiedział, ponieważ Jezus powiedział mu tak: Piotrze, ciało i krew ci tego nie objawiły, czyli żaden człowiek ci tego nie objawił, ale to Ojciec ci to objawił. To otrzymałeś objawienie w Duchu Świętym. To sam Bóg ci objawił, kim ja jestem. Widzicie? A Piotr chodził za Jezusem, apostołowie chodzili za Jezusem, widzieli cuda, słuchali Jego kazań, ale niewiele rozumieli z tego, co się dzieje. Dopiero objawienie, które przyszło z góry, sprawiło, że Piotr wydobył z siebie słowa, wypowiedział zdanie, którego nie mógł wypowiedzieć sam z siebie, a jednak to zdanie padło. Jak pamiętamy, Jezus powiedział, to nie jest sam z siebie, Piotrze, i nie od człowieka masz to objawienie, ale Ojciec ci to objawił. Możesz czytać Słowo Boże, możesz słuchać kazań, ale jeśli nie widzisz zmian w swoim życiu, to znaczy, że Ewangelia nie dotarła do twojego ducha, nie dotarła do twojego serca, nawet nie dotarła do twojego umysłu. Jest pomiędzy Ewangelią a tobą jakiś mur, jakaś ściana, jakaś szyba, jak to się mówi dzisiaj ładnie, szklany sufit. I nie jesteś w stanie się przebić. Pytanie, czy w ogóle chcesz się przebić. Znam ludzi, którzy mówią tak, ja nie będę czytał Biblii, bo kiedy Biblię zacznę czytać, to się całe moje życie zmieni. Słuchajcie, co niewierzący ludzie mówią. Oni mówią, że kiedy zaczną czytać Biblię, to ich życie się zmieni i dlatego nie sięgają po Biblię. Ale co powiedzieć o ludziach tak zwanych wierzących, którzy czytają Biblię, ale to nie zmienia ich życia.
Musi przyjść objawienie z góry, musi przyjść coś, co pochodzi tylko od ducha, coś, co sprawia, że słowo przestaje być literą, a staje się literą i duchem zarazem. To słowo musi zacząć żyć w tobie i we mnie i musi zacząć zmieniać cię od wewnątrz. Nie da się zmienić człowieka od zewnątrz. Żadne praktyki tutaj niczego nie zmienią. Możesz godzinami klęczeć. Możesz godzinami czytać Słowo Boże, ale jeśli nie przyjdzie Boże namaszczenie, jeśli nie przyjdzie ten ogień, który rozpali twoje wnętrze, nic nie zmieni się w twoim życiu. Więc jeśli widzisz ten problem, to zacznij się modlić o ogień. Zacznij się modlić o objawienie. Zacznij się modlić o to, żeby Bóg zesłał na ciebie swoje objawienie. Żeby w twoim wnętrzu objawił się Jezus Chrystus taki, jaki jest. Żeby Słowo Boże stało się zrozumiałe. Wiecie, kiedy tak się dzieje? Kiedy czytam Słowo Boże. Kiedy wiem, co przeczytałem. I to Słowo zaczyna we mnie żyć. To Słowo zaczyna wskazywać na moje błędy, ale zaczyna mi też pokazywać drogi wyjścia. To Słowo nie tylko pokazuje mi te błędy i drogi wyjścia, ale daje siłę do tego, żeby uczynić ten krok wiary. Ono mnie autentycznie podnosi. Tak, tak działa Słowo Boże. To jest objawiona Ewangelia. To, co usłyszał apostoł Paweł od Jezusa, nie było tylko, można <laughs> powiedzieć, takim literalnym przekazem, ale ta Ewangelia zmieniła jego życie, bo zobaczcie, co on powiedział. W moim dawnym postępowaniu w żydostwie srodze prześladowałem zbór Boży i niszczyłem go. I prześcigałem w żarliwości dla żydostwa wielu rówieśników mojego pokolenia, będąc nader gorliwym zwolennikiem moich oczystych w ustach. Jak to się stało, że on przestał to robić? Przecież to jest niemożliwe. Jak ktoś zna Żyda, to wie, że to jest niemożliwe. Żyd to ma we krwi. A jednak apostoł Paweł zrozumiał i przestał to wszystko robić. Nauczył się Ewangelii i przekonał się, że Ewangelia ma rację, a prawo nie? Nieprawda. To tak nie działa.
Więc jedyne wyjaśnienie jest takie, że Jezus Chrystus objawił Pawłowi nie tylko literę Ewangelii, ale też ducha Ewangelii. I ten duch Ewangelii owładnął tym człowiekiem. On po prostu zobaczył, jaki naprawdę jest Bóg. Bo Ewangelia nam mówi o Bogu. Ewangelia nam mówi o tym, kim jest Bóg, jaki On jest. Ewangelia otwiera nam oczy na rzeczy, które do tej pory były dla nas niedostępne. Ewangelia sprawia, że kiedy ją czytamy, to padają wszystkie mity o duchowym życiu. Padają wszystkie religijne opowiastki o tym, jak można być dobrym człowiekiem. To wszystko jest rozbijane w pył, w puch, nic nie zostaje. Zostaje tylko Chrystus, a przez Chrystusa zostaje Bóg. I człowiek zaczyna żyć duchowym życiem i w duchu zaczyna mieć społeczność z Bogiem. Dzieją się fantastyczne rzeczy w życiu człowieka. Dzieje się to, co Bóg zaplanował dla nas, bo On chce mieć duchowy lud, duchowy naród. On chce mieć ludzi, z którymi chce mieć społeczność. Ludzie kochani, to właśnie o to chodzi. To właśnie o to chodzi. Nie o żadną religię, nie o to, żeby być lepszym, ale żeby się narodzić na nowo. Ewangelia, którą usłyszał apostoł Paweł, doprowadziła tego człowieka do tego, że narodził się na nowo. Stał się nowym stworzeniem. Chwała cudownemu Bogu, że czyni takie rzeczy z ludźmi. Jeżeli uczynił to z tobą, bądź mu wdzięczny. Ale jeśli nie uczynił jeszcze tego z tobą, to módl się, aby przyszedł Duch Święty, abyś narodził się na nowo. Abyś mógł w pełni poznać, jakim jest Jezus Chrystus i kim jest ten Bóg, któremu tak wielu ludzi chce służyć, a którego tak wielu ludzi nie zna. Amen.